Drugie miejsce Rafał Marchewka. Trzecie miejsce Marcin Amerek.
Samochodowych, jak co roku wielka uroczystość, ponieważ gościmy w swoim gronie wielu wspaniałych gości z okazji Dni Otwartych naszej szkoły. Jak co roku, jak zaznaczyłem wstępnie, otwieramy swoje podwoje dla przyszłych uczniów samochodówki. Chcemy pokazać to, co mamy najciekawszego. Wielu zatem gimnazjalistów, którzy borykają się z wyborem, z problemem związanym z wyborem nowej szkoły. Zapraszamy do samochodówki. Poza wystawą motoryzacyjną, która towarzyszy jak zwykle dniom otwartym naszej szkoły, postanowiliśmy w tym roku wzbogacić o nową ofertę ten odświętny dzień, bowiem prezentujemy również rodzaj konferencji popularno-naukowej, gdzie mogą wszyscy zainteresowani pozyskać wiadomości dotyczące przyszłości, rozwoju motoryzacji w aspekcie ekologii. Taki bowiem tytuł przyświeca tejże konferencji. Na dziedzińcu szkolnym zgromadziło się wiele wspaniałych pojazdów, wielu przedstawicieli firm motoryzacyjnych, takich jak chociażby Fiat, Peugeot, Citroën, Volkswagen, Mercedes, Jeep, ale znajdują się również i pojazdy specjalistyczne, te, które są na wyposażeniu policji, głównie służby drogowej, a także pojazdy specjalistyczne Straży Pożarnej. Wszystkie wspaniałe, nowoczesne, wyposażone w wiele udogodnień, głównie elektronicznych, choć nie tylko. Jeśli chodzi o konferencję, to patronują jej prezydent miasta Radomia, kurator oświaty, a także rektorzy radomskich szkół wyższych. Rektor Politechniki Radomskiej, pan Mirosław Luft, pan profesor Mirosław Luft i rektor Wyższej Szkoły Ochrony Środowiska, pan Anatol Peretiatkowicz. Korzystamy przy okazji konferencji naukowej z pomocy tychże dwóch ośrodków naukowych, ponieważ wykładowcami, osobami prezentującymi nowoczesne rozwiązania motoryzacyjne na tejże konferencji są właśnie pracownicy naukowi zarówno Politechniki Radomskiej, jak i Wyższej Szkoły Ochrony Środowiska. Nie wiem, co tam jeszcze można.